Ja, ja, <laughs> ja jestem w szoku. <laughs> Dzień dobry, moi drodzy, nazywam się Viacheslav Zarutskii, uciekłem z Rosji, aby powiedzieć prawdę o tym kraju i teraz czekam tu w Polsce na ochronę międzynarodową. Przedwczoraj rozpoczęły się piłkarskie mistrzowie Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery w Niemczech. Jak wiadomo, Rosjanie bardzo kochają piłkę nożną, ale uwielbiają też atakować kraje. A jak rozumiemy, te dwie rzeczy nie są kompatybilne, więc rosyjska reprezentacja narodowa w piłce nożnej nie jest na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ale rosyjscy fani szczerze nie rozumieli, z jakiego powodu rosyjska reprezentacja narodowa w piłce nożnej nie została dopuszczona do Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. A oto co piszą. Co to za szaleństwo? Dlaczego nasza drużyna narodowa nie może pojechać na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery? Tak, zabijamy ludzi na Ukrainie, ale to nie jest powód, aby pozbawić nas naszej ulubionej piłki nożnej. Ci ludzie w UEFA całkowicie oszaleli? Po co karać piłkarzy i kibiców za decyzje, których nie podjęli? Nasi chłopcy trenują, dają z siebie wszystko na boisku, a są po prostu wyrzucani za burtę. Życie ludzi na Ukrainie nie jest tak ważne jak piłka nożna. Nasz kraj zaatakował nie Unię Europejską, ale małą Ukrainę, a to nie jest Europa. Piłka nożna jednoczy ludzi, daje radość i nadzieję. Te sankcje to splunięcie w twarz każdemu rosyjskiemu kibicowi. Chcemy zobaczyć naszą drużynę narodową na Euro i nie obchodzi nas wasza polityka. To jest po prostu niedopuszczalne. Jesteśmy Rosjanami, Bóg jest z nami. Ja po prostu jestem w szoku, że tacy ludzie, i tutaj patrzcie, tutaj jeszcze bardzo dużo tych komentarzy, niektórzy z nich oni no, zrozumieli, z czego jakby niedopuszczalni, tak, kibicowi te i jeszcze i ten, jakby ten zespół rosyjski, ale są tacy ludzie, że którzy po prostu oni w ogóle, w ogóle oni po prostu nie zrozumieli, a, a o co chodzi? Jakby, a dlaczego? <laughs> Po prostu zabijamy ludzi na Ukrainie, ale, ale okej, to zrozumieliśmy. A po co nie możemy wyjechać na UEFA? To? Idziemy dalej. To śmiesznie, że nasi piłkarze zostali zawieszeni na Euro dwadzieścia cztery tylko dlatego, że zabijamy Ukraińców. Co to za logika? UEFA, mówisz poważnie? Nie tylko nie będzie tam naszej rosyjskiej drużyny, ale nie mogę dostać wizy do Niemiec.
Aby oglądać piłkę nożną tylko dlatego, że jestem Rosjaninem. Mam dość tych sankcji. Po prostu pozwólcie mi oglądać piłkę nożną. Karać drużyny i kibiców za działania, na które nie mają wpływu? Dlaczego mamy być pozbawieni przyjemności z uprawiania sportu? Z naszych ulubionych gier? To wyra... <laughs> To wyraźny przejaw. To wyraźny przejaw niesprawiedliwości i stronniczości. Jesteśmy w stanie wojny z Ukrainą, a nie z Europą. Dajcie nam piłkę nożną. <laughs> Ja jestem w szoku z tego, że no dlaczego Rosjanie taki głupi, a? No dlaczego? No Boże, no nie wiem, no ktoś, no powiedz im, no co, no co oni, ludzi, ludzi po prostu, no kiedy do was, Rosjanie, to wszystko już do waszych głów, to jak to, do... Nigdy. Idziemy dalej. Co za wstyd! Od dziecka jeździłem na wszystkie mundiale, na, na te championship, na te Euro. Oglądałem każdy mecz naszej reprezentacji. Martwiłem się i kibicowałem. Piłka nożna to dla mnie nie tylko gra, to część życia, źródło radości i emocji. Marzyłem o wyjeździe do Niemiec na Euro dwadzieścia cztery, aby wspierać naszą drużynę, tak jak zawsze to robiłem. Ale z powodu sankcji nałożonych przez Unię Europejską na Rosję nie mogę nawet dostać wizy. Tylko dlatego, że jestem Rosjaninem. Zamknęli mi drogę do mojego marzenia, do mojego ulubionego sportu. Jak można mieszać politykę i sport? Dlaczego my, zwykli kibice, mamy cierpieć? Chcę tylko patrzeć, jak nasi ludzie kopią piłkę na boisku. Czuć tę atmosferę, być częścią wielkiego piłkarskiego święta. To po prostu, <laughs> to po prostu niesprawiedliwe i boli do łez. Do łez. Nie bez powodu zawsze mówiono nam, że Europa nas nie lubi. Najwyraźniej Putin ma rację, że jesteście naszymi wrogami. Zaczął z tego, że no dlaczego, no dlaczego, a w końcu powiedział, że no Putin ma rację. <laughs> Jakby chyba dlatego, nie? <laughs> O! Rosja długo nie wróci na poziom międzynarodowy. Takie są dzisiejsze realia. Trzeba się do tego przyzwyczaić. Jedyny tylko ten komentarz z mózgiem. I nie potrzebujemy waszego Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Mamy teraz mistrzowe BRICS. <laughs> Mamy teraz mistrzowe BRICS i to jest o wiele fajniejsze. Niech Europa cieszy się tam swoim futbolem, a my będziemy kibicować naszym na nowym poziomie. Jesteśmy silni bez ich turnie- turniejów. A nasi mistrzowie pokażą prawdziwy futbol. Nasi zawodnicy się tam sprawdzą. Nasi, nasi zawodnicy się tam sprawdzą, a my będziemy z nich jeszcze bardziej dumni. Dziękujemy więc UEFA, ale obraziliśmy się na was, więc przeproście, <laughs> a potem, a potem przemyślimy to i być może wrócimy na mistrzowe <laughs> UEFA i pokażemy wam prawdziwy futbol. <laughs> Ja, ja, ja jestem w szoku. Ciekawy artykuł. <laughs> Drodzy widzowie, dziękuję bardzo za obejrzenie <laughs> tego odcinka. Dziękuję bardzo za to, że jesteście z mną. No i dziękuję bardzo za to, że patrzycie. Dziękuję. Ja już nie mówię. <laughs> Dziękuję bardzo za... Przepraszam. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinku. Dziękuję bardzo za to, że subskrybujecie mój drugi kanał, na którym odcinki codzienne. No i zapraszam na kolejny odcinek. Kiedy? siedemnastego. <laughs> Przepraszam. Do widzenia.